Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Dzisiaj pokażę Wam mój sposób na demi-glace. Jeśli zastanawiacie się, co się kryje pod tą fancy nazwą, to oglądajcie dzisiejszy odcinek, a poznacie odpowiedź na to pytanie. Jeśli trafiliście na nasz kanał, to znaczy, że jesteście entuzjastami gastronomii. A jeśli nie, to po obejrzeniu kilku odcinków pewnie nimi będziecie. Poruszamy tutaj bowiem wiele kwestii związanych z gotowaniem i samą branżą gastro. Jeśli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, to z demi-glace spotkałem się po raz pierwszy w pewnej pięknej włoskiej restauracji na drugim końcu świata. I pierwsze, co usłyszałem, to żeby uważać na ten garnuszek, bo to, co w nim jest, jest droższe od złota. Spojrzałem wtedy na jego zawartość, na tą kleistą, czarną breję i stwierdziłem, że to pewnie musi być jeden z tych kuchennych dowcipów. O tym, że to nie był dowcip, przekonałem się, gdy garnuszek z resztką tego sosu oddałem na koniec serwisu do zmywania. Usłyszałem wówczas wszystkie przekleństwa w czterech różnych językach, no i postanowiłem zgłębić temat. I pierwsze, czego się dowiedziałem, to to, że nie warto tego robić w domu. Chyba że macie naprawdę duży gar, super wydajny wyciąg, no i dysponujecie naprawdę dużą ilością wolnego czasu. Ale może na początek kilka słów o tym, czym ten demi-glace jest. Otóż jest to gęsta redukcja wołowa, czyli w dużym uproszczeniu jest to długo gotowany wywar wołowy. Przez wielu kucharzy tak zwany demik uznawany jest za matkę wszystkich macierzystych sosów. Stanowi bazę do takich sosów jak jus, chasseur, hussard czy Robert. Oryginalna receptura została stworzona przez Augusta Escoffiera i bazuje na sosie Espagnole, do którego link znajdziecie na karcie końcowej. Jednak jak zdążyłem zauważyć, receptura różni się od źródła do źródła, a na internetach i YouTubach każdy filmik daje nieco inny przepis. Jednak wspólnym mianownikiem wszystkich współczesnych receptur jest to, że odchodzi się już od bazy na Espagnole. Zatem w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój sposób, a jeśli Wam się spodoba, to pamiętajcie o łapkach, subach i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych masterclassów. Zacznę od głównego składnika. Do dobrego demi potrzebuję sporej ilości kości wołowej. Najlepsze są rurowe. Ja lubię dodać jeszcze ossobuco, a najważniejsze jest, aby miały dużo szpiku. W szpiku jest kolagen i to ta właśnie substancja przyczynia się do tej kleistej, gęstej konsystencji gotowego sosu. Najpierw kości dokładnie płuczę w zimnej wodzie, aby spłukać całą krew i ewentualne nieczystości. Warto je również odstawić na noc, aby się odmoczyły. Potem je lekko obsuszam, wykładam na blachę i zapiekam w rozgrzanym piecu, aż uzyskają brązowy kolor. Następnie pora na warzywa, czyli mirepoix. Do wywaru, który gotuje się tak długo, nie obieram ich i nie kroję, tylko dokładnie myję i nacieram koncentratem pomidorowym i również zapiekam. Nie przejmujcie się, jeśli coś się lekko przypali. Taka karbonizacja doda głębi smaku i nieco poprawi kolor ostatecznego produktu.
Zresztą teraz przypalam cebulę. Ponieważ nie dysponuję w studiu gazem, przypalę je na patelni. Ponieważ nie daje to takiego samego efektu, pomogę sobie jeszcze palnikiem. Teraz wszystko zalewam zimną wodą, dużą ilością zimnej wody. Pamiętajmy, że to się będzie gotować co najmniej dwadzieścia cztery godziny. Co najmniej. Kolejną ważną rzeczą jest, aby woda była faktycznie zimna. Wywar ma jednostajnie i równomiernie podnosić swoją temperaturę. W pierwszej fazie wbijam najwyższy bieg, żeby wszystko zaczęło szybko wrzeć. Następnie zmniejszam ogień tak, żeby tylko mrygało. Trzeba pamiętać, że nie jest to krystalicznie czysta ciecz i sporo, co tutaj nawrzucaliśmy, będzie leżało na dnie i może przywrzeć. Poza tym przy zbyt wysokiej temperaturze i zbyt wartkim gotowaniu szumy oraz tłuszcz, który wskutek gotowania mięsa wypłyną na powierzchnię, mogą wgotować się z powrotem w wywar i spowodują jego zmętnienie. Dlatego mówiłem, że na demika trzeba mieć czas. A jeśli mowa o szumach, te warto ściągnąć najlepiej sitkiem, łyżką cedzakową albo chochlą, aby jak najmniej tracić cennej cieczy. A teraz czas na kolejne składniki. Wielu kucharzy twierdzi, że demiglasu się nie przyprawia, że jest to czysta wołowa redukcja i chodzi właśnie o ten intensywny, mięsny, wołowy smak. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja jednak lubię dodać ziół dla pogłębienia aromatu. I tu sięgam po pietruszkę i lubczyk. A jeśli chodzi o przyprawy, to standardowo ziele angielskie, ziarno pieprzu czarnego oraz liść laurowy. Lubię również dorzucić trochę suszonych grzybów. Uważam, że mięsny smak i tak się przebije, a zioła te fantastycznie podkręcają aromat i sprawiają, że demi ma przyjemny zapach. Każdy, kto gotował demi, wie, że taki czysty wywar nie ma jakiegoś super atrakcyjnego zapachu. Ergo ten dobry wyciąg, o którym wspominałem. Jak pewnie zauważycie, na powierzchni wywaru zacznie pojawiać się tłuszcz i wielu kucharzy już na tym etapie go zgarnia. Ja jednak wolę zostawić, ponieważ działa on niejako jak przykrywka, a później dużo łatwiej go ściągnąć, co Wam zresztą pokażę. Teraz czas na gotowanie. Zmniejszam kuchenkę do absolutnego minimum, sprawdzam stan wody i zostawiam na całą noc. Kolejny dzień, kolejna przygoda. I udało się nie spalić studia. Zredukowałem ciecz o niemal połowę. Warzywa i kości oddały już wszystko, co miały. Czas więc na cedzenie. Na tym etapie możemy już odcedzić wszystkie części stałe. I tu radzę użyć jak najgęstszego sita, albo cedzić podwójnie, albo użyć gazy. Ja akurat nie mam wystarczająco gęstego sita, więc właśnie użyję gazy. Po odcedzeniu mamy już wyraźnie ciemniejszy wywar i nawet na oko gęstszy. Już czuć, że na palcach się klei. Ale to jeszcze nie to, więc ponownie wstawiam go na ogień i powolutku redukuję o połowę. Powinien się lepić do spodu łyżki.
Więc gdy już osiągnie on naprawdę ciemny, brunatny kolor, czas na dosolenie i chłodzenie. Pamiętajcie jednak, aby gorącego wywaru nie wstawiać od razu do chłodni, bo ten po prostu skiśnie i cała wasza praca i towar pójdą na marne. Ja wstawiam gar do zlewu z zimną wodą i dorzucam kostki lodu. W krótkim czasie wywar powinien osiągnąć temperaturę zbliżoną do pokojowej. To już można wstawić do chłodni lub lodówki. Po kilku godzinach na wierzchu zastygnie cały tłuszcz, który teraz bezproblemowo można ściągnąć szpatułą albo łyżką, bo wywar zmienił się z cieczy w galaretę. W końcu chyba czas na próbę talerza. A z czym podać tak szlachetny sos, jak nie z równie szlachetnym mięsiwem? I to, moi mili, jest moim zdaniem szczyt szczytów. Więc jeśli podobał Wam się ten masterclass, to zachęcam do lajkowania, subowania i oczywiście gotowania. Jeżeli jesteście głodni wiedzy, to odsyłam Was do innych naszych odcinków, a jeżeli macie pomysł na własnego masterclassa, to dajcie znać w komentarzu. Ja już dłużej czekać nie mogę, idę coś przykąsić, także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.